Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kilkanaście godzin temu wyszła nowa, mobilna gierka Call of Duty Mobile i w dzisiejszym odcinku będziemy testować tą gierkę. Ja już pograłem ze trzy cztery godzinki, ogólnie nagrywam ten materiał po raz drugi. Nagrałem materiał, zmontowałem, nie jestem z tego zadowolony, ponieważ na tamtym materiale grałem Rankeda i szczerze, Rankedy w tej gierce jakoś mi się słabo podobają. Wolę tutaj tryb multiplayer, czyli po prostu przeróżne tryby. Zaraz wam pokażę, jakie tutaj są tryby. Właśnie takie tryby frontline, deathmatch, yy, dominacja, tutaj kolejna search, destroy, practice versus all. Dobra, mój angielski jest słaby, ale widzicie na ekranie, o czym mówię. No i właśnie dzisiaj sobie zagramy deathmatcha. No i tak, jeszcze ważna rzecz, zanim rozpocznę grać, chciałbym was prosić o to, żebyście zostawili łapeczkę w górę. Napiszcie w komentarzach, czy gracie już w koda i czy chcecie więcej odcinków właśnie z tej gierki, bo ja już troszkę pograłem i spodobała mi się gra. Okej, dobra, wejdziemy sobie w nasz ekwipunek. Tak właśnie wygląda mój ekwipunek, mój pierwszy. Tutaj mamy drugi. Tutaj mogę sobie dać M K, ale nie daję. W sumie zamienię sobie. Zabieram sobie M cztery, ale będziemy grać tylko i wyłącznie snajperką, bo czuję się najlepiej. O kurde. Dobra. Można sobie oczywiście upgrade'ować tą całą broń. E, let's go. No to co? Zaczynamy zabawę, deathmatch. Pozwólcie, że ja będę się skupiał na grze, a wy po prostu będziecie mm, oglądać. E, mam chyba już bodajże szesnasty czy siedemnasty level. No tak, pograłem troszkę. Mm, jeśli chodzi o to, czy włożyłem jakąś kasę, nie, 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 chociaż widziałem tam bardzo fajne skórki do broni i spodobały mi się. Jeśli gra się przyjmie na kanale, no to oczywiście będzie można coś kupić, żeby nie wydawać czasem pieniędzy już do przodu. Widzimy tutaj w przeciwnym teamie są już dwie siedemnastki. Ja mam piętnasty level, przepraszam, powiedziałem między szesnastym a siedemnastym. Okej, mamy na początku do wyboru, jaki, który chcemy sobie zabrać. Mm, nasz ekwipunek, czyli ja zabieram sobie ten pierwszy tą i będę grać tą snajperką. Dobra. Pozwólcie, że skupię się na grze. E, moje ogólne, moje pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o tą grę, powiem wam, że fajna. Fajna, kurde. Siadła mi w oko i właśnie tą mapkę bardzo lubię grać. Może powtórzę te wyniki, co robiłem przedtem. Okej. Dobra, drugi kill. Będziemy się starać pobić rekord killi. Tutaj trzeba patrzeć i tutaj trzeba patrzeć, bo stamtąd właśnie wychodzą z respa.
Dobrze jest. E, tutaj są takie dodatki, ale to jeszcze muszę sobie dopracować. Dobra. Wyrzut. Chyba kogoś zabiłem. Czy jeszcze nie? Dobra, ammo muszę przeładować. Słuchajcie, gra strasznie podobna do P U B G Mobile. Chyba z nożem do mnie biegł. Okej, tutaj mamy takiego kolejnego drona jakby. On zadaje obrażenia. Z tego co... O, właśnie plus trzydzieści jeden. Tam się trochę wychylimy. A z snajperką z takiego bliska, no nieźle. V C R. Ten chyba z nożem tam biega, gościu. Dobra. Przeładuję sobie broń. Oj, oj, oj. Dobra, leży. Czy ja w ogóle zginąłem w tej rundzie? O, ale dostał bombę. Tak, w tym momencie wysyłamy drona. Plus sześćdziesiąt dwa, nieźle. Dobra, leży następny. Co tam to też biegają? Powiem wam, że tą snajperką mi się gra naprawdę przyjemnie. Dobra, leży. Szybko sobie wykorzystam. Na tym respie. Okej, tutaj wysyłamy. Może kogoś trafimy. O, plus trzydzieści jeden. Jedno ammo było. Dobra. Ciekawe, ile killi nabiłem. Mogę w sumie sprawdzić w lewym górnym rogu. Dobra, leży. Okej. A i w sumie dobrze, że nagrywam to po raz drugi, bo coś się dzieje w tym gameplayu. W tamtym gameplayu w ogóle w tamtym odcinku nic się ciekawego nie działo.
Wow! Co to był za mecz? czterdzieści. A, jestem na finał Killcam. Killcam, finał Killcam, czy jakoś tak się to czyta. Wow! Najlepszy snajper. Nie ma co. Kurde. Super. Sztos, podoba mi się ta giera. Jeśli chcielibyście, żebym kiedyś zrobił streama z tego, jak sobie gram, to po prostu dajcie znać w komentarzach. Zaraz zobaczymy na moje statystyki. Chyba jedne z najlepszych. Wow, prawie trzy tysiące! O, to jest, słuchajcie, coś niesamowitego. Zaraz zobaczymy, ile miałem killi. E, osiem killi. Nie, dwadzieścia siedem killi. Jest dobrze, no. Dobra, spróbuję sobie zagrać z nimi jeszcze raz. Jeśli chodzi o klan, w jakim jest, w, w jakim jestem klanie, to jest w Simple Dad Yes. Tak, został założony tutaj już klan, więc tutaj sobie gram. Okej. Powiem wam, że mega sztos mi się spodobała ta giera. Kurde, no. Powiem wam, że fajna. Nie, nie ma co mówić, kurde. To jest czas, słuchajcie, w którym możecie zostawić łapeczkę w górę. Łapeczkę, tak jest. Dobra. Nie wiem, czy gram z tym samym teamem, co przedtem. Dobra, gra załadowana w stu procentach. Znowu zabieram sobie ten, ten sam, e, ten sam właśnie ekwipunek. Nie będę tutaj zmieniać, bo jednak ta mapka tutaj mi się bardzo fajnie nią gra. Okej. Myślę, że też nie, nie gramy tutaj na jakichś wielkich noobów w tej grze e, aktualnie, bo te piętnaste, siedemnaste levele to trzeba troszkę, troszkę pograć już. Ściągnął mi go skurczybyk, no. Znowu mi go ściągnął. To jest u góry okienko, tam też trzeba czasem sobie zobaczyć, co tam się dzieje. O Jezu, dziesięć procent baterii. Mam, mamy jeszcze granata, zapomniałem pokazać. Wow, siadło nieźle. Dobra, wysyłamy drona. Ale mi burczy w brzuchu, przepraszam. Wow! Dobra. Padnij, powstań.
Coś się zbliża do mnie. O, ale siadło. Ale bomba. Nie wiem, czy coś tu biega. O mnie. Ale dos- dostaję, kurde, po dupie. Next. Drona jeszcze raz wyrzucamy. W kill. Tak jest. Okej. Dobra, cofamy. Dron. Przeładowanie. Kucamy. Dobra, muszę przeładować ammo. Jeszcze sobie gdzieś nabijemy. Spróbujemy kogoś tak trafić od razu. Ale się rusza. Kurde, nikogo nie trafiłem? Serio? Elo, gościu. Wejdziemy trochę do przodu. Gram ciągle na tej samej pozycji, ale szczerze. Cofam stąd. Dobra. Oj! Pierwszy raz chyba zginąłem. Kurde mać. No szkoda. Yy, powinno mi wystarczyć baterii. Sniper eliminated. A, a dobra. Wygraliśmy po raz kolejny. Myślę, że takie dwa meczyki wam wystarczą. Aj, nie jestem. Kurde mać. Kurde, blade. O mój Boże. Dobra. Ale ciekawe, czy będę mieć M V P? Ciekawe, czy będę mieć M V P. Ty, ty, ty. O, o, o. Jestem ciekaw, czy będzie M V P tutaj w tym meczu. Chyba wydaje mi się, że będzie, bo dość, dość dużo killi padło. dwa tysiące punktów, jest dobrze. Dobra. Ile killi? dwadzieścia killi. Także jest naprawdę dobrze. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z CoDa Mobile. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy chcielibyście więcej te, e, odcinków z tego. Ja się z wami żegnam. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę. Widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się ciepło, cześć, pozdrawiam, hejka.